Czołem. Mamy czwartek, szesnastego maja. Godzina trzynasta chyba osiemnaście, dziewiętnaście. E, właśnie dostałem dyspozycję z rana, że osiemdziesiątka, brygada trzecia. Także powoli na słupek się udajemy pod zajezdnię. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie trochę czasu, nie tak jak ostatnio w niedzielę i nie będzie żadnych błędów w kamerce, która wróciła z serwisu. Nie mówię, gdzie jest, do jakiego serwisu chodzi, bo, bo to jest po prostu po znajomości mi kolega naprawia. E, także, także, ale w, zajmuję się tym serwisowo. Mm, coś tam powymieniał, wymienił mi kartę, e, wymienił mi jakieś, no coś, no nie chcę jakiegoś tam, jakieś gafy szczelić. E, także może się dzisiaj uda w formie cab view coś nagrać, to wam wrzucę. E, tak, tam parę trochę wyjaśnień i tyle. E, osiemdziesiątka, trzecia brygada, od trzynastej trzydzieści siedem do godziny dziewiętnastej jedenaście. E, autobus z tego co widziałem na mapce osiemnaście pięćdziesiąt, także bez kabiny. To jakby mi się udało robić cab view, to będzie z lewej strony kamera na szybie. Pozdrawiam was serdecznie, ahoj. No, witam się z wami. W końcu się może uda jakiś cab view nagrać. E, linia osiemdziesiąt, brygada trzecia, od trzynastej trzydzieści siedem do e, dziewiętnastej chyba jedenaście. Kurde, nie widzę tramwaju. Czy jest tam, czy nie mam? Teraz to już dupa. I tak muszę wjechać. Tutaj ci gamonie mi nie puszczą. Słuchajcie, trzy tematy takie na początek. Um, wróciłem na zlecenie. Um, więc pierwsza sprawa, wróciłem na zlecenie. Nie wiem, jak to będzie z nagrywkiem słychać. Druga sprawa, nie wiem ile, nie wiem ile się bateria wystarczy, bo tak jak wiecie, mam problemy z tą kamerą. Jest to Hero, Hero sześć i notorycznie są problemy z nią. Eee, już jak jeszcze wcześniej nagrywałem, jak wcześniej jeździłem, to już wtedy było coś nie tak z nią. Ona się potrafi zawiesić albo nie czyta karty S D, także mam nadzieję, że tym razem się uda. Znaczy karty pamięci nie czyta, to nie to karty S D, tylko karty pamięci. Mam nową kartę. Wcześniej chyba na wstępie mówiłem, że tam kolega w zaprzyjaźnionym Lombardzie, on się tym zajmuje. Nie mogę powiedzieć gdzie, ale on się tym zajmuje, także on to sprawdził. No zobaczymy, jak to będzie. Nie, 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 nie. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Musiałem pokazać kobiecie, bo nie wiedziałem, jak ma wjechać. Także mówię, no zobaczymy, jak to się będzie z tym nagrywaniem. Nie chcę wam nic obiecywać. Na pewno będę nagrywał całe trasy spod szybia, dlatego że kanał na początku był stricte, miał uczyć tras ludzi, tak? Którzy się zatrudniają do Spaku. Także on był stricte po to robiony. No zobaczymy, jak to będzie, nie? Trochę ściszę głos teraz, bo jest dużo ludzi.
Dawajcie na To mi ciocia dała,
O, i gamonie mi wsiedli.
że muszę tak nalać do, do kubka kilogram.
Ale to jest taki...
Że tam zawsze jest
Jest zero przecinek pięć procent. To się zalicza do alkoholu, które nie zawierają jakby... Zerowe po prostu, nie?
A, no.
Czyli na przykład do szkoły mógłbyś takie coś przynieść.
Bo mogą legalnie sprzedać.
Niby.
To jest taka szesnaście.
W sensie średnio. No, mm, nie wiem szczerze. Ale się nie zalecałbym pić takiego rzeczy.
Ej, wiesz co? Wiesz, ten, yy, okej? Biernat. Teraz już jest niby mniej dodaje też.
No bo, bo to są zlewy, człowiek.
Biernat. Tak.
Wiem, no to przerobię. Tam jest swoją dziewczyna kurwa się zadawia, to jakiś
Tak, bo ja nawet ostatnio, jak ja wracałem z boiska jakoś po dziewiętnastej, przed dwudziestą, to normalnie do mnie normalnie siema, siema, mówi, że nawet miałem fajną fryzurę, że spoko.
Weź tam jak go spotkasz, to weź powiedz, żeby dobrze napisał.
Ty, on mieszka obok mnie.
No i co mówi?
No on normalnie mówi, że spoko fryzurę, ale ja w ogóle tak, żeby jak, jak ja widzę go, jak ja widzę tamtego gościa, to w ogóle chyba z nimi nie widzę. Z nimi to tak normalnie, a teraz już chyba z nimi w ogóle mniej wychodzi. I teraz się teraz z dziewczyną jest.
Nie no.
No, miałem gamoni. Tutaj chłopaków mi stało chyba z trzech takich wesolutkich młodzieniaszków i nie mogłem tak za bardzo rozmawiać, nie? Także, także już wracamy, nie? No mówię, o nagrywaniu mówiłem, mówiłem o tym chłopaku na zajezdni, który to zepsuł tą całą relację między, nagry-, no, między nagrywaniem a że podejście kierowca do pasażerów. Przede wszystkim dużo jest pretensji obopólnej.
No autobus nie ma mocy w ogóle. No mówię, nie, nie mam kabiny, to nie będę tak głośno gadał i... No ale w ogóle autobus jest bez mocy. Cały czas na minus jeżdżę już od pierwszego kółka, nie? Może teraz co robiłem przez te trzy lata. Więc oprócz opieki nad chorym tatą i dziewczyną, na szczęście, którzy wyszli już z tych chorób i, i jakoś w miarę to funkcjonuje, im się w miarę wszystko poprawiało. Oprócz tego jeździłem busem, woziłem spożywkę, jeździłem busem, woziłem ludzi. Parę razy pojechałem dużym zestawem, dużą solówką w trasę na tydzień, dwa. Powąchałem trakerkę, powiedziałem dziękuję, nie chcę. Spanie na parkingach to nie dla mnie. No i tyle. Pieniądz może fajny, bo naprawdę to stało moją tra- miałem trasę na Niemcy, Holandia. Ale podziękowałem, mówię, ze względu na, na spanie po parkingach, na, na spędzanie piętnastu do dwudziestu czterech godzin w kabinie. Ja na szczęście jeździłem na strzała, także nie jeździłem powiedzmy dwa tygodnie w trasie, tydzień w domu, tylko jeździłem na, jechałem na dwa trzy dni i wracałem. Aj, nauka jazdy musi mnie wyhamować.
Teraz
Cały czas jadę na minusie. Te rozkłady jazdy w tygodniu to są naprawdę, nie wiem kto to kurde układał. No ale cóż zrobić. Chyba mam tutaj pacjenta na żądanie. Tak. Także muszę stanąć na Reduty Ordona. E, chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Co robiłem przez ten okres czasu.
A, nie jestem też w stanie, nie mogę wam mówić, jakie mam służby, tak? Nie chcę na razie to vlog tramwaje, nie, Zachodniopomorski Rejester Komunikacyjny, ja rozmawiałem z nim prywatnie na innej stronie i też mu tam tłumaczyłem, pozdrawiam cię jeszcze raz, Dawid. E, no przez to właśnie zamieszanie na zajezdnię z tym chłopakiem, e, nie chcę podawać. Jak mnie ktoś spotka, to fajnie, sobie wkładajcie urządzenia do kabiny, sobie nagrywajcie, nie ma, porozmawiamy zawsze. Ale nie chcę się umawiać, nie? Na tej zasadzie. Możecie zadawać pytania, postaram się coś odpowiedzieć. Tylko pytania takie typowe, znaczy no nie pytajcie się mnie o szczegóły techniczne na zajezdni, nie pytajcie się mnie o autobusy, bo ja jestem tu na zleceniu. Nie jestem jakimś fascynatem na tyle tego wszystkiego, że tego. To jest po prostu mój zawód jako kierowca. Jeździłem kupę lat jako kierowca w innych firmach i, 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 i tyle. No, jestem kierowcą. Tam naprawdę nie znam się na technicznych niuansach. Także mam nadzieję, że ten cab view udało się nagrać. Chociaż z lewej strony nagrywam, bo, bo mówię, osiemnaście pięćdziesiąt nie posiada kabiny i nie miałem jak na szybę tego przykleić. Czy tego, no kamerę przykleić na szybę. Specjalny uchwyt kupiłem stabilizujący. Mam nadzieję, że to też akurat jest na starym uchwycie, ale mam nadzieję, że się uda. Teraz jak zajadę na zakłady, to jak będę miał tam z pięć minut, to wrzucę kamerę na, na podszybie i nagram e, dla kierowców po całą trasę osiemdziesiątki. Jak coś, to pozdrawiam Was serdecznie. Być może jeszcze coś tam potem nagram. Ahoj. osiemnaście pięćdziesiąt. Kurde, nie ma nawet jak zagra- nagrać pożegnania. O, dwa obok siebie. Zakłady piekarnicze. Kocioł dzisiaj jak cholera. Także kończę, bo, bo masakra jest tam z tyłu. Chyba chce za mną pojechać, także, także, także bo postoi chyba trochę.